Witajcie Państwo serdecznie. To będzie już trzeci odcinek przeglądu prasy ze mną, z Aleksandrą Fedorską. Co chcę Państwu dzisiaj przedstawić? Staram się zawsze o najciekawsze artykuły w Niemczech i troszeczkę energetyki, trochę polityki i tak nie zapominam o jakichś ploteczkach. Będzie co nieco na koniec. Zaczynamy od gazu. Zaczynamy od gazu, bo nowy niemiecki rząd ma zamiar kontynuować wcześniejsze plany, bo to jeszcze rząd Olafa Scholza chciał przecież wybudować masę, dosłownie masę nowych elektrowni gazowych. Moim zdaniem bardzo niepokojąca i zła droga. Ale rząd Olafa Scholza planował to tak, że będzie to rozpisywane przetargami i konsultowane z Unią Europejską etapami. Oczywiste jest, że wszystko się tak nie składa, co chodzi o te cele polityki klimatycznej. No i dlatego jest tu potrzebna Unia Europejska, żeby osiągnąć jakieś porozumienie, żeby Niemcy mogły na taką skalę, my mówimy łącznie o 20 gigawatach. To jest naprawdę, to jest jakieś 40 elektrowni gazowych, to jest naprawdę, naprawdę masa, masa, która tam dodatkowo dojdzie, bo te elektrownie gazowe mają na celu balansowanie i stabilizowanie sieci, która jednocześnie, tak mówią politycy, rozbudowuje swoje OZE. I ponieważ OZE, no, raz świeci słońce, raz nie świeci słońce, raz wieje wiatr, raz nie ma tego wiatru, no to te elektrownie gazowe w idealny sposób zabezpieczają i balansują te dostawy energii elektrycznej, które w naturalny sposób w przypadku OZE produkowane są nieregularnie, tak? Mamy południe, mamy <laughs> mnóstwo słońca, fantastycznie, mamy dużo fotowoltaiki, no ale co jest na przykład nocą? Jeszcze nie ma zastosowania do tak skutecznych magazynów energii, żeby móc takie wahania bilansować i to ma być bilansowane, tak jest w oficjalnej wersji, to ma być bilansowane za pomocą elektrowni gazowych, to znaczy Niemcy znowu wracają do swojego pierwotnego pomysłu, który już był aktualny już nawet za Angeli Merkel. Już po co ten cały gaz? Gaz miał być, tak mówiono wtedy, technologią pomostową.
Ja mam zastrzeżenia, bo jak to się mówi, to co tymczasowo w Niemczech powstaje, bardzo często zostaje bardzo długo z Niemcami. Ja uważam, że Niemcy asekurują się gazem przed wzrostem cen przy rozbudowie OZE, bo inaczej jak wielu ekspertów jestem przekonana o tym, że OZE jest obecnie i możliwe, że jeszcze na długi czas zostanie niestety najdroższą energią, ponieważ aby OZE dobrze funkcjonowało, potrzebujemy kolosalnych inwestycji w infrastrukturę. Jeszcze nawet w Niemczech, przy tak rozwiniętych systemach sieciowych, wszystkich możliwych technologiach, nawet tam jest to trudne do zrealizowania i potrzeba miliardów, aby ta sieć mogła w taki sposób, w taki stabilny, praktyczny sposób dostarczać energię, tak jak to było wcześniej, gdzie to wszystko było gotowe. Od lat 60., 70. korzystamy przecież z bardzo dobrych systemów, wcześniej w to zainwestowaliśmy i w przypadku OZE należy wszystko <laughs> zmienić, żeby to ponownie funkcjonowało i ta zmiana jest bardzo droga. Dlatego moim zdaniem OZE najdroższy prąd, nie tylko teraz, ale może także w kolejnych latach i jestem przekonana, że Niemcy dlatego stawiają na gaz, bo właśnie tą drożyznę energii z OZE chcą się tu asekurować, że w razie czego jest ten ich zdaniem tańszy gaz. Chyba wiemy, o jaki kierunek tego taniego gazu chodzi, ale tym razem zostańmy jednak przy tych elektrowniach gazowych, bo to jest bardzo ciekawe. Mamy w Niemczech nową minister gospodarki, pani Katharina Reiche. Ona już wcześniej w swojej karierze, to nazwisko mi się obiło o uszy, bo ona zarządzała takimi zakładami energetycznymi na całym, tam w tym regionie Zagłębiu Ruhry, gdzieś West Energy, kojarzy mi się to przedsiębiorstwo, więc ona na energii się zna. I inaczej niż jej poprzednik, Robert Habeck z Zielonych, który chciał z Unią uzgadniać budowę tych elektrowni tak etapami. Na przykład tam rzucał 5 gigawatów i chciał trochę odczekać, następne 5 gigawatów. On to chciał tak podzielić na takie kąseczki i te kąseczki będą wtedy łatwiejsze do łyknięcia dla Unii Europejskiej. Natomiast Katharina Reiche Ona wydaje mi się ciut za ostra, generalnie w swoim wyrazie. Faktycznie jest to kobieta z charakterem, ale to się może w polityce nie sprawdzić. No i ona miała spotkanie z wiceszefową Komisji Europejskiej, z Teresą Riberą, i chciała załatwić już nie jakieś kąseczki, już nie po 5 GW. Wszystko na raz! 20 gigawatów nowych elektrowni gazowych miały zostać podpisane przez Unię Europejską, cak, cak i budujemy. Ponieważ Reiche szacuje, że finalnie budowa, inspekcje, cały rozruch tych elektrowni gazowych to będzie trwało 6 lat. A myślę, że trzeba tam dodać jeszcze roczek dwa, chociaż Niemcy potrafią zaskoczyć pod tym względem. Pamiętacie Państwo, jak myśleliśmy, że oni nigdy, przenigdy nie będą w stanie zbudować tak szybko swoich gazoportów, pływających gazoportów. Zaskoczyli nas, że po pół roku cak, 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 już ich parę było, więc mogą zaskoczyć swoim tempem mimo wszystko, tak? Nawet jeśli uda im się i będzie to 5 lat. Wyobraźcie sobie 5 lat takiej drożyzny energetycznej, którą Niemcy mają teraz. No to jest koniec, to jest szluz dla bardzo wielu firm. No i dlatego między innymi użyto także tego argumentu, jak ważne jest to dla Niemiec, jak ważne jest to dla całego kontynentu. No, ale Ribera nie dała się przekonać. Była tu właśnie w taki różny sposób, takie były podchody pod nią, nie, nie. Wytrzymała, wytrzymała. Tu pada fajnie taki, tu w Spieglu, bo powołuje się na artykuł ze Spiegla, który opisuje spotkanie tych obu pań. Interesujący artykuł. Tu piszą, że to nie było takie realne spojrzenie na sytuację ze strony Reiche, że to się tak da, że tak nie powinna robić. Przy pierwszym spotkaniu z Riberą, gdzie trzeba się było najpierw spotkać, troszeczkę tak towarzysko zagadać. Nie, nie, nie. I Ribera wysłuchała, co Reiche chce, ale nie odpowiedziała nic. To znaczy z drugiej strony też nie odważyła się jednoznacznie powiedzieć, że nie, że to będzie że to będzie niemożliwe. Tylko nie powiedziała nic. Ale może to też była kurtuazja z jej strony, bo przy pierwszym spotkaniu z niemiecką nową minister gospodarki też nie chciała <laughs> palić jakichś mostów. Może to też tak być, że jest to pewne otwarcie do rozmów. Prawdopodobnie to też tak jest, że tu jednak Bruksela może czeka na jakiś taki ruch, który ze strony Niemiec wiemy, że jeszcze w powietrzu jakby jest ta cała energetyka atomowa. Może tu się nam jakiś kompromis uda. Zobaczymy, jak to wygląda. Są też takie możliwości, na to zwraca uwagę Der Spiegel, że na przykład Niemcy mogłyby się otworzyć na technologię CCC. To jest wyłapywanie i magazynowanie CO2. Tu Niemcy też w tej technologii są opóźnieni, no bo tej technologii uważają ją za niebezpieczną i nie chcą tu jakby no, pójść krok do przodu. Może Bruksela chciałaby to także osiągnąć. Zobaczymy, jak to wygląda. I interesujące zdanie, które tu znalazłam, które padło z ust tej pani Ribery, dyplomatyczne zdanie, że no faktycznie musimy w kierunku energetycznym wszyscy iść razem, ale nie wolno nam kierować się w różnych kierunkach. Wir dürfen nicht in unterschiedliche Richtungen laufen. Tym samym pokazała Niemcom, że budując tą masę nowych elektrowni gazowych, no to oni są czymś w rodzaju wyłomu w energetyce europejskiej. To uważam za ciekawe, że Niemcy z powrotem do szeregu innych państw. No a tam coraz częściej pokazuje się atom. Dla mnie to jest interesująca sprawa. Teraz chciałabym Wam przedstawić taki artykuł w szwajcarskiej prasie, Die Presse. Moim zdaniem ciekawy. Niemcy też już w paru artykułach coś takiego dyskutowali. Dotyczy to chińskich paneli. Chińczycy właściwie całkowicie zmonopolizowali cały handel tymi panelami słonecznymi w Unii Europejskiej. W Niemczech w szczególności. My tu mówimy o 80 paru procentach wszystkich paneli. I Die Presse Zmotywowana, czy czerpiąc tu z doświadczeń ostatnich tygodni, tak, blackout w Hiszpanii, na weekend mieliśmy ten blackout na południu Francji, tak, w Cannes. Podobno byli to jacyś sabotażyści. Nie wiemy. I inspirując się tymi doświadczeniami, Die Presse dyskutuje, co się może wydarzyć, co ci Chińczycy za pomocą tych paneli, które mogą być sterowane przez internet, to znaczy mogą być sterowane zdalnie, co oni mogą zrobić? Interesujące były różne scenariusze, bo dyskutowane są trzy scenariusze w Die Presse. No, generalnie mogą nam taki blackout zaserwować, tak? Mogą wyłączyć. Ale to nie jest tu dyskutowane jako ten worst case, jako to najgorsze z możliwych przypadków. Nie, bo jest także wersja szantażu, że to będzie wszystko funkcjonowało, ale oni nam dadzą do zrozumienia, że jeśli nie będziemy grzeczni, no to nacisną na ten guzik. To znaczy, że wykorzystają to politycznie. Nie wezmą znienacka, na przykład nie przestraszą nas tym blackoutem, tylko będą nas tym blackoutem szantażować. Trzecia wersja jest taka bardzo ciekawa, bo w gruncie rzeczy można ten wpływ na nasz system energetyczny, tak, za pośrednictwem właśnie sterowania tych paneli, no bo panele słoneczne są obecnie, prawda, sporą częścią naszych systemów energetycznych. Może w Polsce jeszcze to wszystko nie jest takie rozwinięte, ale w innych krajach jak najbardziej. To można taki wpływ, tą możliwość, tak, tą ewentualność wyłączenia sobie tych paneli i panowania nad panelami słonecznymi można na przykład komuś przekazać, komuś na przykład sprzedać. To jest tylko teraz taka hipoteza, tak? To Die Presse nie dyskutuje, ale to są takie myśli, które w naturalny sposób po przeczytaniu tego artykułu no jednak powstają, tak? Budzą się takie myśli, no przecież Chiny mogłyby ten wpływ przekazać na przykład Putinowi i on by mógł tak nas włączać, wyłączać, włączać, wyłączać. To byłoby możliwe. Albo sprzedaliby to jakimś terrorystom, albo zamieniliby się na coś innego z terrorystami. To też jest możliwe. Po prostu taka metoda wpłynięcia na nasz system, na nasze życie.
Trzeci artykuł, który chciałabym z Wami omówić, ukazał się wczoraj wieczorem w Die Bild-Zeitung, w tabloidzie Die Bild i jest dla mnie arcyciekawy. Fantastyczny artykuł, króciutki, ale bardzo, bardzo treściwy. Szef SPD, Lars Klingbeil, 47 lat, mój rówieśnik. I, co ważne, wnusio Gerharda Schrödera, jeden z jego pierwszych jakby szefów politycznych, to był Gerhard Schröder, bo on u niego w biurze poselskim coś tam robił. Ale to już dawne lata. Zdążył się jednak nauczyć od swojego politycznego patrona. Nauczył się wiele, no bo zaszedł bardzo daleko w tej partii. W SPD, tak, jest obecnie przewodniczącym, jest wicekanclerzem, jest ministrem finansów. Tak jak wcześniej w rządach Merkel był to Olaf Scholz. Więc tu już mamy pewne utorowane drogi. I to wszystko przy boku tego Friedricha Merza. Więc SPD niezbyt się powodzi w sondażach, nadal mają te swoje 16%, ale także no, słupki nie rosną także dla Chadecji. Chadecja stoi gdzieś w miejscu przy 27-26. I to jest ta koalicja, no mizerna, ona jest tak w gruncie rzeczy bardzo mizerna. Ale to, na co zwraca uwagę Die Bild, to nie są wcale sondaże partyjne, na które my tak zawsze patrzymy. Nie. Die Bild zwraca nam uwagę na inne sondaże. Sondaże sympatii. Kto jest najbardziej lubianym politykiem? No i teraz ranking niemieckich polityków. Których polityków Niemcy lubią najbardziej? Kogo najbardziej uwielbiają? I on zostawia wszystkich, wszystkich w tyle. Ma tu super wyniki, 55% respondentów. Boris Pistorius, szef niemieckiego MON-u, najbardziej lubiany. Drugi najbardziej lubiany to Bawarczyk Markus Söder. To byłam zdziwiona. Następny jest Henrik Wüst z Nordrhein-Westfalen. Młody chadek, on wchodził też, był taki czas, że dyskutowano o nim, czy to nie jest taki ewentualny typ kanclerza, nie? Bo on tak z tymi zielonymi tam u siebie w tym landzie dobrze sobie działa. Młody, zdolny, ambitny. Już na czwartym miejscu Lars Klingbeil. To takiego Merza boli.
Bo on niestety nie potrafi podbić serc. On wylądował tu gdzieś na jakimś 12. miejscu. Momencik, momencik. On nie jest tak wcale oddalony od takich osób jak Alice Weidel, nie? No nie idzie mu, nie idzie mu. Jedynie nad nim to jest właśnie ta Katharina Reiche, o której mówiłam, taka no, ostra kobieta, trochę przesadzająca z tym swoim takim menadżerskim stylem bycia. No, źle to wygląda. Wiecie, kto mnie jeszcze zaskoczył? Minister spraw wewnętrznych. On jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, na szóstym miejscu. Aleksander Dobrindt. To jest też ciekawe. Na 12. miejscu wylądował Friedrich Merz, więc on ma trudności w ogóle z przekonaniem ludzi do siebie. I tu robi się niebezpiecznie, gdy jakby jego partner w tej koalicji, Lars Klingbeil, o 20 lat młodszy polityk nagle staje się tak popularny. A jego tu wyniki popularności idą naprawdę w górę i faktycznie, mimo że jego partia wygląda źle we wszystkich sondażach, on siłą sympatii, którą na sobie skupia, mógłby wewnątrz tej koalicji zagrozić i utrudnić życie Merzowi. I mi się zdaje, że lada moment może tak być, bo on chyba zagra tą kartę. Nie powstrzyma się. To jest młody, ambitny polityk i on pokaże swoje. I to będzie dla nas znak, jak słaby lub jak silny jest jednak Merz. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. Ale moim zdaniem bardzo ciekawy wykres, który tam Die Bild nam pokazuje. Dziękuję Wam serdecznie i do jutra. Trzymajcie się mocno, pa.